Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.
Dzisiaj wybierzemy się na Zakopiankę i to nie z byle kim, bo ze specjalną policyjną grupą Speed. I jak Państwo zobaczą, kierowcy nas nie zawiedli. Na początek, proszę bardzo, Passat wyprzedza klasyka tuż przed przejściem dla pieszych.
Nie zawiedli, bo ciągle to samo, ciągle wykroczenia, ciągle zła jazda. Natomiast tak naprawdę nas zawiedli. No jeżdżą jak jeżdżą, jak to się po Polsce jeździ. Szybko, bez zwracania uwagi na przejście dla pieszych.
Panie kierowco, wykroczenie pan popełnił, dlatego pana zatrzymaliśmy. Wyprzedził nas pan przed przejściem dla pieszych.
No nie wiem, jechałem po prostu za szturem samochodów, nawet nie zauważyłem, że jest przejście dla pieszych.
Nie zauważył pan przejścia dla pieszych po prostu, tak?
Nie chodziło mi o to, że nie widziałem, że jest przejście, tylko nie wiedziałem, że wyprzedzałem pana w momencie jakby przejścia. Nie wiedziałem po prostu, że jest akurat pan, e, myślałem, że nie jakby ten samochód jest dalej, jakby jest pan ode mnie, że dopiero ten manewr jakby zacznę później jakby poza e, przejściem dla pieszych.
Panie kierowco, za takie wykroczenie mandat wynosi dwieście złotych.
Mhm.
Punktów do tego jest dziesięć.
Taka klasyka złego przejazdu. To właśnie ten moment, w którym jest najbardziej niebezpiecznie. Wyprzedza na granicy przejścia. Przejście się zaczyna, w tym momencie wyprzedza. Gdyby niski pieszy szedł, on go nie zobaczy. I co gorsze, nie zauważył przejścia. Katastrofa. Trzeba po prostu wyrobić sobie nawyk, że w takiej sytuacji patrzymy na przejście i otoczenie i jednocześnie na to, żeby jechać równo z pojazdem obok nas się poruszającym. Tyle. Tylko że my tego nawyku nie mamy. Wielu kierowców tego nawyku ciągle nie ma. I tak wielu polskich kierowców jeździ.
trzysta jeden dla osiemdziesiąt. trzysta jeden.
Mamy też kierowcę, który nie dość, że wyprzedza przed przejściem dla pieszych, to jeszcze wyprzedza na skrzyżowaniu. No mandat, który otrzymał, może go jednak przestraszyć nieco.
No i pewnie poczuje go troszkę w swojej kieszeni, a przede wszystkim tą ilość punktów.
Policyjna grupa Speed. Dowód osobisty poproszę od pana i prawo jazdy do kontroli drogowej. Wyprzedzanie w rejonach przejść dla pieszych to jest dwieście złotych dziesięć punktów i trzysta złotych pięć punktów to jest skrzyżowanie. To jest po najmniejszej linii oporu, panie kierowco. Nakładam w dniu dzisiejszym na pana mandat karny. Wysokość takiego mandatu to pięćset złotych, punktów karnych do tego jest piętnaście. Jaka decyzja pana? No przyjmuję.
Zabrania się wyprzedzania na skrzyżowaniach, oczywiście nie takich, na który ruch jest skierowany, ale na wszystkich innych, takich jak choćby to, dalej przejście dla pieszych. Tu ten kierowca już wcześniej mógł jechać równo z pojazdem. Wysuwanie się przed pojazd jadący sąsiednim pasem niedopuszczalne. Ale na szczęście to tylko wynik finansowy. Nie było strat w ludziach, a tych strat ciągle mnóstwo.
A teraz przed nami grupa kierowców, która nie zauważa ograniczenia prędkości. Pierwszy z nich na ograniczeniu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę jedzie sobie wesoło sto trzy kilometry.
Policyjna grupa Speed. Dowód osobisty i prawo jazdy poproszę. Panie kierowco, tu jest ograniczenie prędkości do pięćdziesięciu. Czy reaguje pan na to ograniczenie? A pan idzie sto trzy kilometry na godzinę. Skrzyżowanie. Proszę pana, ludzie chcą bezpiecznie dojechać do domu.
Wyjechać. Ja rozumiem, ja rozumiem pan, że rozumiem, że też prędkość była za wysoka, ale jak, kiedy było osiemdziesiąt, ja czasami ja
Proszę pana, nie zgodzę się z tym. Pokażę panu inny zapis. Na ograniczenie do siedemdziesięciu pokażę pana nagranie sto czternaście. Kiedy pan zrozumie, że tak się nie jeździ po polskich drogach? My jako grupa Speed jesteśmy po to, żeby takich kierowców jak pan stopniowo z dróg eliminować. W dniu dzisiejszym nakładam mandat w kwocie pięćset złotych, dziesięć punktów.
Gdyby to był obszar zabudowany, w tym momencie straciłby prawo jazdy. Na jego szczęście, a może nieszczęście polskich dróg, my ten przepis odnośnie zabierania praw jazdy ograniczyliśmy do obszarów zabudowanych. A może trzeba to rozszerzyć na obszary również niezabudowane. To jest igranie z ludzkim życiem.
Tutaj mamy ograniczenie do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Kierowca jedzie sto osiem kilometrów na godzinę. No tyle, że jest to kierowca młody. Nie ma prawa jazdy jeszcze roku. No i już takie wykroczenia to wstyd.
siedemdziesiąt, ograniczenie do siedemdziesięciu. Widział pan?
Widziałem.
I jaka reakcja pana?
Chciałem zwolnić już.
Chciał pan zwolnić. A, no to ja, zamiary były dobre. Dlaczego pan tego nie zrobił, widząc znak siedemdziesięciu? Tylko pozwolił sobie pan jechać sto osiem.
No, za dużo, za dużo.
To jest dużo za dużo. Na tym zakręcie dobrze pan nie wyleciał. Tam był taki jeden łuk, jak pan sobie jechał. Nie zauważył pan, że te zakręty nie do końca takie wygodne są?
Troszkę wynosi.
No troszkę. Zakopianka nie jest autostradą. Prawo jazdy dopiero co pan, no proszę pana, no prawo jazdy nawet rok nie ma pan.
No.
I już tak łamie pan prawo. A wie pan, że jest taki przepis, że jeżeli popełni pan w ciągu dwóch lat od uzyskania prawa jazdy trzy wykroczenia polegające na przekroczeniu prędkości powyżej trzydziestu, czyli już dzisiaj pan ma raz, Inne takie wykroczenie to może być kolizja, stworzenie zagrożenia na drodze publicznej lub niepublicznej, nietrzeźwość. To pan straci prawo jazdy, cofną panu uprawnienia. Doświadczenie wiadomo jakie jest za y, kierownicą osoby, co ma prawo jazdy rok.
Trochę przejechałem.
No ile pan tych kilometrów przejechał? Niech pan się pochwali.
No, niech pan się pochwali.
Z pięć, siedem.
No siedem tysięcy, no to...
O, to szacunek, naprawdę.
To faktycznie, to, to już pan dużo wie o drodze.
To jest pan zawodowy kierowca.
Mandat w dniu dzisiejszym nakładam na pana, wynosi trzysta złotych, sześć punktów.
Dobrze.
Pouczam o prawie do odmowy. Jaka pana decyzja?
Przyjmuję.
Ustawowo siedem dni na zapłatę, internet bank przelew. Wyciągnąć wnioski z naszego spotkania. Proszę tak więcej nie robić. Życie ma pan jedno.
Na słowa policjanta, że tutaj na tych zakrętach może pana wynieść, wynosi na tych zakrętach. On mówi, no tak, wynosi. I jedzie, nie boi się. No tylko czym się to skończy? Albo tylko jego tragedią, no i rodziny, jego bliskich, albo tragedią wielu osób.
No tutaj mamy kolejnego młodzieńca, który ma prawo jazdy nieco ponad rok, rok z hakiem i jedzie przy ograniczeniu do pięćdziesięciu sto jeden.
Policyjna grupa Speed. Jest pan bardzo szybkim kierowcą.
Niecałą stóweczkę jechałem.
Dobrze, zapraszam do nas. Pan mówi stóweczkę, tak? A wolno było pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt?
Tak.
Tam, tam było do siedemdziesięciu.
Dobrze.
Tak.
Wszystko pan zobaczy.
Jestem, jestem święcie przekonany.
siedemdziesiąt. A co oznacza taki znak tutaj?
Prze, przepraszam bardzo.
No i tak pan przyspieszał, że ma pan sto jeden i siedem dziesiątych, a wolno pięćdziesiąt. Grzywna w formie mandatu za to przekroczenie wynosi pięćset złotych. Do tego dochodzi dziesięć punktów.
Na koniec mamy kierowcę, który nie rozumie znaczenia słów. Zatrzymali go policjanci i kazali jechać za sobą. Z tyłu samochodu policyjnego wyświetlał się napis jedź za mną i jeszcze na dodatek po angielsku ten sam napis się wyświetlał. Tymczasem kierowca, gdy policjanci zatrzymali się, wcale się za nimi nie zatrzymał, tylko pojechał przed siebie. Przecież to mogłoby być uznane za próbę ucieczki.
I w wielu krajach natychmiast byłoby uznane, no ponieważ on za bardzo nie uciekał, to też pewnie może konsekwencje byłyby łagodniejsze, ale podejrzewam, że skończyłby na komisariacie z rękami w kajdankach.
Widział pan z tyłu napis jedź za mną. Pominął nas pan i przejechał dalej.
Nie no, przejechałem powoli, patrzyłem właśnie na was, czy pokażecie, żeby się zatrzymać.
Takie tablice to też są polecenia wydawane i pan do nich się musi zastosować.
No wiem, ale czemu takiego czegoś nie pouczają na przykład, nie ma jakichś wykładów dodatkowych albo coś. Jak ja robiłem prawo jazdy kilka lat temu, to przy takim...
Proszę pana, bo to jest... Aha, jak się przepisy zmieniają, to już pan nie musi się z nim zapoznać, nie obowiązuje to pana.
No właśnie, to...
Pan ma dostęp do internetu i pan się ma dokształcać.
A jak nie mam internetu, to co?
Proszę?
A jak nie mam internetu?
To ze sklepu.
Dobra. Jak ze sklepu?
No ze sklepu idzie pan, kupuje pan sobie dziennik ustaw. Ograniczenia prędkości pana obowiązują również. Pan tam jeździ dziewięćdziesiąt siedem, w miejscu, gdzie wolno siedemdziesiąt. Proszę pana, mandat dwieście złotych, do tego jest przypisane cztery punkty.
Zastanówmy się, czy chcemy być złapani przez tą grupę Speed?
A jeżeli nie spotkamy na swojej drodze takiej grupy, czy chcemy siać to niebezpieczeństwo swoją jazdą, chcemy prowokować do śmierci czy obrażeń na drodze?
Ja bym na podsumowanie tutaj zacytowała jeszcze słowa jednego z policjantów. My, panie kierowco, my, grupa Speed, jesteśmy tutaj po to, żeby takich kierowców jak pan wyeliminować z ruchu. No i chyba o to właśnie chodzi.
Tak, a może jednak sami zrozumiemy, że, że trzeba zmienić swoje zachowania na drodze?
Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.